Czy na pewno wiesz, co jesz? To pytanie od pewnego czasu zadaje sobie w Państwa imieniu troje naszych reporterów. Dzięki temu powstał dzisiejszy odcinek Uwagi poświęcony wędlinom, a właściwie temu, ile jest mięsa w mięsie. Czy z kilograma mięsa powstaje kilogram, czy może dwa kilogramy polędwicy lub szynki? Wędliny w naszym jadłospisie od zawsze były synonimem luksusu i dobrobytu. Z każdym rokiem spożywamy ich coraz więcej. Jeszcze trzynaście lat temu statystyczny Polak w ciągu roku zjadał około trzy i pół kilograma wędlin wysokogatunkowych. Natomiast w ubiegłym roku każdy z nas zjadł już ponad siedem kilogramów szynki, polędwicy czy baleronu. Zapraszam Państwa na całą prawdę o polskich wędlinach. Raport przygotowany przez Martynę Aftykę, Mariusza Zielińskiego i Macieja Wójcika.
Wielu miłośników wędlin zaraz po tym, co zobaczy, straci apetyt. Popularne w Polsce wędliny takie jak polędwica, baleron czy szynka są pompowane wodą i substancjami chemicznymi.
Producenci robią to, żeby poprawić smak i trwałość wędlin. Kupując szynkę, mało kto jest świadomy tego, że woda z fosforanami i pochodnymi azotu może zajmować w niej trzydzieści, pięćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt procent.
Szynka w Polsce długo była synonimem luksusu. Podajemy ją podczas świąt, a także chorym i dzieciom. Uważa się, że szynka to doskonała wędlina, która służy zdrowiu. Niejednego zaszokuje więc to, że szynka jest nie tylko niezdrowa, ale również może szkodzić.
Za chwilę wejdziemy do tych zakładów mięsnych. Tutaj zobaczymy, jak przy pomocy chemii i specjalnej maszyny z jednego kilograma mięsa można zrobić nawet do dwóch kilogramów gotowego produktu. Idziemy teraz obejrzeć tą maszynę. Było dwadzieścia dwa, jest czterdzieści dwa. Żeby do mięsa weszło jeszcze więcej solanki, masuje się je w specjalnych takich urządzeniach. Wtedy można tam zmieścić jeszcze do piętnastu procent więcej tego roztworu.
Substancja widoczna w tych kadziach ma różny smak i kolor. To tak zwana solanka do nastrzykiwania mięsa. Jej rodzaj decyduje o charakterystycznym smaku wędliny.
Właśnie byliśmy w średniej wielkości zakładzie masarskim. Takich zakładów w Polsce są setki. Takie maszyny, jak widzieliśmy, stoją w każdym z tych zakładów. Tylko od uczciwości tego, kto produkuje wędliny, zależy to, ile solanki wstrzykuje do mięsa. Fachowcy twierdzą, że takich zakładów, w których wstrzykuje się bardzo dużo solanki, by zarobić na wędlinie, może być nawet połowa tych, które istnieją w Polsce.
Czy zatem jesteśmy skazani na jedzenie tej wędliny?
No niestety jesteśmy skazani, bo to są produkty, które głównie znajdują się w sklepach.
No dobrze, a jak rozpoznać, ile jest mięsa w mięsie? Ile jest mięsa w tej wędzonce?
Tu jest dobry przykład, ja to pokażę Ci. Zobacz, przede wszystkim ugnij tą wędzonkę.
No, ugiąłem.
Ona jest miękka.
No tak.
Zobacz, tutaj pływa jakiś różowy płyn.
Tutaj też pływa płyn.
I to jest właśnie solanka.
tutaj też.
I teraz, teraz, żeby już sprawdzić to dokładnie, trzeba po prostu przeczytać etykietę.
U mnie troszkę tej wody.
Zobaczcie, ile jest mięsa w tych produktach.
W mojej wędzonce jest pięćdziesiąt osiem procent mięsa.
W moim schabie pieczonym jest sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent.
No tak, ale myślę, że to jest w ogóle rekordzistka. To jest mielonka tyrolska, Maciek. Zobacz, ile jest mięsa.
czternaście i pół procent mięsa.
Powiem szczerze, nie chcielibyśmy upubliczniać całego zakresu produkcji, dlatego że to jest objęte, objęte tajemnicą, prawda?
Wejście do zakładu jest poza, w ogóle bez żadnej dyskusji.
Dlaczego?
Musi mieć pani zgodę lekarza weterynarii, musi pani mieć badania.
Ja mam badania. Mówi pan o badaniach sanepidowskich? Tak? Książeczkę, y, tak, ja mam tak, taką książeczkę.
Musimy zacząć w ogóle od tego, że T V N nie, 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 jakby nie budzi mojego entuzjazmu.
Tak.
Proszę na y, adres nasz mailowy przesłać y, zagadnienia, które panią interesują.
Dobrze.
Prośbę o pokazanie, jak wygląda produkcja współczesnych wędlin, skierowaliśmy do wszystkich przodujących producentów mięsa i wędlin w naszym kraju. Każdemu cierpliwie tłumaczyliśmy, że działamy w interesie konsumentów, którzy mają prawo wiedzieć, w jakich warunkach, w jaki sposób i z czego powstają popularne, znane i lubiane wędliny. Wszyscy, do których się zwróciliśmy, odmówili. Z jednym wyjątkiem.
Producenci mięsa i wędlin wyznają zasadę, że jeśli Polacy nie wiedzą, jakie są kulisy polityki, nie powinni wiedzieć, z czego powstaje kiełbasa.
Duży producent wędlin zdecydował się wpuścić nas do swojego zakładu. Ciekawe, czy zobaczymy, jak naprawdę powstaje szynka i czy tu używa się nastrzykiwarek.
Grupa Sokołów to drugi co do wielkości producent mięsa i wędlin w Polsce. Rocznie w siedmiu zakładach należących do holdingu produkuje się ponad osiemdziesiąt trzy tysiące ton wędlin i przetworów mięsnych. Naszym przewodnikiem jest prezes Sokołowa. Jako profesjonalista nie ma nic do ukrycia.
Na tym etapie jest dodawana solanka w ilości około dwadzieścia Po to, żeby przyspieszyć proces peklowania, żeby one były na przekroju różowe i miały smak w każdym punkcie identyczny. W końcowym efekcie z stu kilogramów mięsa otrzymamy około stu dziesięciu kilogramów polędwicy.
Panie prezesie, a czy to, co się dodaje do tych szynek, czy to jest zdrowe?
Wszystko jest e, atestowane i także nie dostaje się nic, co jest zabronione.
Ja rozumiem, ale czy te dodatki są obojętne dla naszego organizmu?
A to nie ja jestem ekspertem.
Panie prezesie, a gdyby teraz zrobić te szynki bez żadnych dodatków, czy one by miały każda inny smak?
Nie. Wszystkie będą miały jednakowe.
A potem będą miały już inne smaki.
No, do, tak, dodamy, doda, dodamy pewne składniki również smaku, jak również sama obróbka później szynki, czy ona będzie wędzona, czy ona będzie gotowana, czy ona będzie produkowana w folii barierowej bądź sznurowana.
Zgodnie z nazwą?
Cały ten proces da w końcowym efekcie inny, inny smak.
Nastrzykiwarki są wykorzystywane na świecie od pięćdziesięciu lat. W Polsce na masową skalę są stosowane od lat dziewięćdziesiątych. Jak twierdzi prezes Sokołowa, o tym, ile solanki będzie w szynce, decyduje nie producent, tylko konsumenci, którzy chcą kupować tanio.
Czy zna pan w Polsce producenta, który nie nastrzykuje?
Wszyscy producenci liczący się w Polsce, czyli produkujący dziennie od dwudziestu ton wzwyż, na pewno takie maszyny mają.
Jesteśmy tak naprawdę tym, co jemy, dlatego że człowiek codziennie potrzebuje sześćdziesięciu składników odżywczych. My w ciągu roku średnio zjadamy około kilku kilogramów związków dodatkowych z żywnością samą, więc tego jest dużo. Bardzo dużo dzieci ma w tej chwili e, alergie, e, łapie różne alergie, e, łatwo e, choruje, bo po prostu no, dajemy naszym dzieciom e, żywność, jaką wydaje nam się, że jest najzdrowsza na świecie, a okazuje się, że jednak mimo wszystko tam jest chemia, tylko my na to nie zwracamy uwagi.
Pod koniec ubiegłego roku Inspekcja Handlowa skontrolowała jakość polskich wędlin. Z tego raportu wynika, że w polskich wędlinach jest mniej mięsa, a więcej dodatków niż deklarują to producenci na etykietach.
Inspekcja Handlowa każdego roku bada wybrane losowo wędliny dostępne w naszych sklepach. Podczas ostatniej kontroli najgorzej ocenione zostały szynki konserwowe, mielonki i wędliny w formie bloku.
Podczas badań laboratoryjnych stwierdziliśmy, że tego mięsa w rzeczywistości było mniej, natomiast zastępowano to chociażby skrobią czy większą ilością tłuszczu. Stwierdziliśmy też innego rodzaju nieprawidłowości, chociażby e, dodatkowych substancji, były też mazisty wygląd, zły smak, za duża ilość soli.
Przepisy Unii Europejskiej nie określają, ile ma być mięsa w wędlinach. To zależy od producenta. Unijne normy regulują jedynie maksymalne ilości zagęstników, substancji wzmacniających zapach i smak, konserwantów, soli i innych dodatków.
Podam kilka przykładów. Chociażby parówki cielęce, które powinny zawierać cielęcinę. W rzeczywistości stwierdziliśmy, iż miały jedynie przyprawę do cielęciny, a tak miały mięso wieprzowe i mięso wołowe. Czy chociażby parówki, gdzie miały znaczek na etykiecie odtłuszczone. Ba, nawet miały w deklaracji producenta, że to jest dwadzieścia procent tego tłuszczu w tej parówce. Niestety przepisy mówią o tym, że jeżeli jest to produkt odtłuszczony, powinien mieć maksymalnie trzy procent tłuszczu.
Normy zezwalają również na używanie do produkcji wędlin barwników. Jednak konsument ma prawo o tym wiedzieć. Prawo nakazuje producentom podać wszystkie wiadomości na etykiecie.
Tutaj mamy wzorce barwników, które są e, niedozwolone do stosowania w wyrobach mięsnych.
Czy stosując taki barwnik można zmienić kolor wędliny, żeby ona była ładniejsza dla oka, sprawiała wrażenie bardziej świeżej?
Tak, oczywiście. Głównie, głównym procesem, który odpowiada za uzyskanie odpowiedniej barwy, jest oczywiście proces speklowania wędlin. Natomiast jeżeli w, tra- w trakcie procesu mogą, wystąpią różnego rodzaju nieprawidłowości, taki barwnik może tę wadę zniwelować.
Zagęstnik, stabilizator, przeciwutleniacz, substancja wzmacniająca zapach i smak, konserwant. Tym są faszerowane ogólnie dostępne w naszym kraju wędliny. Ciekawe, czy producenci tych substancji zgodzą się wpuścić naszą kamerę i pokazać, jak i z czego powstają te substancje, czyli zagęstnik, stabilizator, przeciwutleniacz, konserwant, substancja wzmacniająca zapach i smak.
Panie Macieju, my na chwilowo to dziękujemy, dlatego że my jesteśmy taką niedużą firmą, także proponujemy poszukać jakiejś większej firmy.
Życzę panu szczęścia, zdrowia, żeby ktoś panu o tym opowiadał. Od nas pan takiej wiedzy nie uzyska.
Dlaczego? Dlaczego?
Cała wiedza nasza to i cała pozycja nasza dzisiaj na rynku polskim to jest generalnie no, ciężka praca przez ostatnie kilkanaście lat i, i specjalnie nie chcemy się dzielić wiedzą na ten temat z nikim.
Na obecną chwilę szef nie wyraża zgody, bo jest za duży, że powiem tutaj u nas rozgardiaż, bo rozbudujemy firmę, krótko mówiąc.
Niech mi pan powie, czego wy się boicie albo wstydzicie, że nie chcecie wpuścić telewizyjnych?
Nie, nie, pan, to nie jest, to nie jest na zasadzie boimy się, przecież to nie ma się czego bać, bo
To czego się wstydzicie w takim razie, że nie chcecie wpuścić ekip telewizyjnych?
To nie jest wstyd, jesteśmy świeżo po certyfikacji, jesteśmy świeżo po audytach zewnętrznych, także tu nie ma się czego wstydzić.
To na tą chwilę nie dlatego, że nie chcemy, ale no, są takie e, możliwości i warunki, że w tej chwili po pierwsze nie mamy czasu, bo jeździmy i tu, i tam, a po drugie lepiej jak już coś pokazywać, to coś ładnego.
Nadmiar fosforu w przetworach mięsnych powoduje, że w organizmie młodego człowieka, który buduje swój kościec dopiero, jest zachwiana proporcja między wapniem i fosforem. Stąd też te procesy nie zachodzą prawidłowo. Jeśli chodzi o karageny, to powodują one na przykład zmiany chorobowe w przewodzie pokarmowym, ale właśnie u dzieci.
W tej chwili rak jelita grubego no, staje się najczęstszym nowotworem złośliwym wśród ludzi, zaraz po, po, po tytoniozależnym raku płuca. I tutaj no, jest to na pewno sposób odżywiania, jak również zestaw czynników, które są no, rakotwórcze, mogą być rakotwórcze, tych utrwalających żywność.
Wiemy już, że przy pomocy specjalnych maszyn i mieszanek chemicznych z kilograma mięsa można zrobić nawet dwa kilo szynki. Na szczęście powstają takie zakłady jak ten, gdzie nie znajdziemy ani worków z tymi mieszaninami chemicznymi, ani takich maszyn jak nastrzykiwarki.
To jest produkt, surowiec wyjściowy, który po zapeklowaniu i po uwędzeniu wielokrotnym zamienia się w coś takiego. Nie?
I tego jest na pewno mniej niż produktu wyjściowego.
czterdzieści procent w tym przypadku. Można sobie samemu zważyć w ręce. To wielkość tego i tego.
Wędliny nienastrzykiwane, produkowane według starych metod, są o wiele droższe. Stąd ich udział w rynku jest minimalny.
Pan nie jest w stanie z kilograma mięsa zrobić dwóch kilo szynki.
<laughs> No, wie pan co, Kama Galilejska tylko takie rzeczy fundowała wprawdzie innymi produktami. Nie. Ja w tej firmie nie jestem w stanie, nawet nie mamy stosownych urządzeń i możliwości technicznych, żeby to zrobić.
Ale robiłby pan to?
Nie, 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 nie. To mnie nie interesuje. Samo założenie powstania firmy z góry odrzucało tego rodzaju koncepcję. Myśmy Od początku chcieli, żeby to była mała firma, ale produkująca naprawdę tak, jak te przepisy, które znaleźliśmy z lat przedwojennych mówią. I staramy się tego bardzo przestrzegać.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku statystyczny Polak zjadał miesięcznie trzydzieści dekagramów szynki, polędwicy i baleronu. W ubiegłym roku zjadł już dwa razy więcej wysokogatunkowych wędlin.
Szynka starowiejska, wędzonka staropolska, szynka babci, bardzo dużo nazw odnoszących się do tradycji.
No oczywiście jest to chwyt marketingowy. Wszystkie badania opinii publicznej pokazują, że Polacy chcą jeść i mają zaufanie do produktów naturalnych, do produktów polskich, do produktów, które gdzieś tam korzeniami nawiązują do naszej, do takich dobrych, chlubnej tradycji polskiej, polskiej kuchni. I stąd właśnie mamy nazwy: szynka Bohuna, szynka prababci, szynka dziadziusia, szynka, szynka staropolska, czy chociażby nawet szynka jak zagierka, czy kiełbasa wyborcza chociażby. No to jest zgodne, zgodne z trendami, to jest zgodne z badaniami, które producenci w sposób dość cyniczny wykorzystują, dlatego że z reguły w dziewięćdziesięciu procentach produkty te nie mają nic wspólnego ani z, ani z kuchnią tradycyjną, ani z tradycyjnymi metodami przygotowywania tych wędlin.
Jeśli nie przekonuje Państwa to, co pokazaliśmy, przeprowadzimy eksperyment. Wiemy, że mięso podczas gotowania kurczy się, zmniejsza swoją objętość.
W tej parówce jest zaledwie dwadzieścia procent mięsa, reszta to różne dodatki, w tym chemiczne. Zobaczmy, co stanie się z parówką, gdy ją ugotujemy.
Parówka podczas gotowania wchłonęła wodę, napęczniała i zwiększyła swoją objętość dwukrotnie.
Producenci tłumaczą, że kupowane w polskich sklepach wędliny to spełnienie oczekiwań klientów. Naszym zdaniem to spełnienie marzeń o maksymalizacji zysku kosztem zdrowia i jakości.
Rocznie wydajemy na wędliny trzynaście miliardów złotych. Z tego tylko miliard przeznaczamy na wędliny drogie, produkowane według starych receptur. Musimy przy tym pamiętać, że niska cena szynki często świadczy nie o wyjątkowej promocji, a o niskiej zawartości mięsa, czyli tak naprawdę niskim koszcie produkcji.